Ładnie, nie? Piękny. A, i dla dwóch psiaków aż po tysiąc złotych damy na te ortezy, czy tam te wszystkie magiczne. Dobrze, Ares. Pięknie. Poruszające, wzruszające, po prostu piękne. To komentarze na temat naszych pamiętników. Bardzo cieszymy się, że ta historia Was porusza, choć ta historia, historia Aresa, to nic innego jak historia, którą napisało samo życie. Być może dlatego jest taka wyjątkowa. I być może dlatego opis tej historii, a przynajmniej pierwsze dwie części, możecie już znaleźć w naszych pamiętnikach. Dzień dobry, kochani. Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku Prosto z Kenela. Bardzo cieszymy się, że jesteśmy z Wami. Dziś mamy tyle informacji, że musiałem sobie napisać ściągę, prawda, Aresku? Zaczynamy oczywiście od pamiętników. Przypominamy, że wystartowała akcja pamiętników Aresa. Są dostępne dwie części. Toast za życie, ta aktualna, oraz poprzednia edycja Nowy Początek. Oba te pamiętniki możecie mieć bezpośrednio dostarczone do siebie do domu kurierem. Dla każdej osoby, która dokona wpłaty stu dziewiętnastu, stu dziewiętnastu złotych. A jeśli chodzi o pamiętniki, to chcieliśmy podzielić się z Wami taką bardzo, bardzo ważną informacją. Mianowicie już teraz wiemy, że z dochodu z pamiętników tysiąc złotych przeznaczymy dla dwóch psiaków, to znaczy dwa razy po tysiąc, czyli dwa tysiące złotych przeznaczymy dla dwóch psiaków. Pierwszy z nich to Amber, która przyjechała z Ukrainy i potrzebuje wsparcia w zakupie. Co, kochanie? Musimy wesprzeć. Tak jest. Prawda? Będziemy wspierać w zakupie ortezy. No i również drugi psiak to, to przystaniak, jeden z przystaniaków, który również otrzyma od nas pomoc w wysokości tysiąca złotych na zakup sprzętu rehabilitacyjnego. Oczywiście o tym będziemy Was szczegółowo z Areskiem informować na naszym Facebooku. Idziemy dalej. W ostatnim tygodniu byliśmy u cioci Gosi. Oczywiście pozdrawiamy serdecznie ciocię Gosię i cieszymy się bardzo z tego, że mogliśmy się spotkać. Zarówno Ares, jak i agent Wątrobianka byli w niebo wzięci tym, co przygotowała dla nich ciocia. Przygotowała i balony były, prawda, Aresku? Były balony? Co? No były balony. No, no przestań, no były balony. No co? No co, no? Były balony? Były balony, były y, ciastki i było mnóstwo niespodzianek. Bardzo cieszymy się z tego, że tyle radości taką prostą dla nas z pozoru rzeczą mogliśmy sprawić. Zarówno sobie, jak i tobie, ciociu Gosiu. Pozdrawiamy, całujemy i z pewnością jeszcze się zobaczymy, prawda? A dla wszystkich osób, które zamówią pamiętniki, wznawiamy konkurs. Wśród osób, które y, Zama- zamówiły lub zamówią pamiętniki Aresa, wylosujemy również e, jedną osobę, do której z przyjemnością, jeśli będzie chciała, przyjedziemy na cały dzień, tak jak zrobiliśmy to do cioci Gosi. Idziemy dalej. W tym tygodniu byliśmy również w przystani, zawieźliśmy trochę chrupków dla przystaniaków, bo przypomnijmy, że Ares zebrał trzysta osiemdziesiąt złotych za swoje brzydkie słowa. Cieszymy się bardzo, że... Znaczy nie cieszymy się, że było brzydkie słowo, prawda, Aresku? No, nie, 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 nie wolno przeklinakiem być. Nie cieszymy się z tego, że Ares przeklinał, ale cieszymy się, że z tego wszystkiego, z tego złego można było przekuć to na coś dobrego. I tak też zrobiliśmy. Pozdrawiamy całą przystań. No i do zobaczenia w najbliższym, w najbliższym czasie. I na koniec oświadczenie Madame Szmunci Wędzonki. Oświadczenie Madame Szmunci Wędzonki, pierwszej samozwańczej królowej na wózku Aresa, miłościwej samej sobie, zawierzonej w swej miłości kanapce z szynką i serem, litościwej, nieugiętej w wierze w jedzenie, namaszczonej przez nią samą, samej sobie i tylko sobie. Kochani moi, z przejęciem w sercu bacznie obserwowałam w tym tygodniu, jak kibicujecie memu zwróceniu uwagi w kierunku Ignacego. Faktem jest, iż w swej łaskowości przyjęłam od niego podarki. Muszę jednak stanowczo zaprzeczyć donosom o romansie. Nie przystoi korony miłością cielesną kalać. Wam polecam pamiętniki, wszak już tylko chwila, by je zamówić. Nie dziękujcie, Madame Szmunci Wędzonka. Pamiętajcie, żeby odwiedzać nasz kanał na YouTubie. Jesteśmy również na Instagramie. No i cały czas jesteśmy na Facebooku. Wszystkie informacje na temat prowadzonych przez nas akcji znajdziecie na naszej stronie w w w. A my uciekamy przed deszczem, bo zaczęło kropić. Trzymajcie się ciepło. Udanego tygodnia i do zobaczenia. Wtedy i byliśmy u cioci Gosi, tak. Aha. A, i tak tyle buziaczków dała ciocia Gosia. Oho, i balony. Balony były? Ja nie mogę. A słyszeliście ten kawał o Bobermanie? Podobno Bobermany mają za ciasne czaszki, dlatego są agresywne. <laughs> Agresja. Agre... To jest agresywny, Boberman to jest agresywny, wiadomo. Agresy... One są agresywne. Trzeba, bo twarz odgryzają, prawda?